Witam bardzo serdecznie. Chciałam pokazać, jak ten kwiatek się sam rozbija, a intensywnie pachnie. Hiacynt. A i zrobiłam sobie niedawno coś przepięknego z liści. Takie wystrój, trochę żeby rozciągnąć, żeby wyschły między kwiatami, żeby było widać, że w jesień. Trochę, trochę wyschną od kaloryfera, ale to się też super sam prezentuje moim zdaniem. Tu sobie sałatę posiałam jadalną, słodką. To już wychodzi. No a tu dalej wychodzi słabo, ale wychodzą i irysy, i hiacynty. Już pomalutku, może przez okres jesień, zima mogą być potem kwiaty, jak wyjdą. Przepiękne są te liście, same mi się podobają te kolory. To za sprawą tego tu drzewa jest coraz bardziej kolorowy. No liście też są fajne, mi się samej podobają te kolorki. Dobra, nie męczę Was oglądaniem na dzisiaj. To życzę miłego dzionka i do następnego. Też jeszcze cytrusy. Pa, pa.